Jak zmniejszyć ból dolnej części pleców w naturalny sposób? Aby zmniejszyć ból dolnej części pleców, musisz polaczyc ze soba różne metody. Dzięki temu będziesz czerpać z nich maksymalne korzyści i przyspieszysz proces powrotu do zdrowia. Bóle pleców to bardzo często dolegliwość, która dotyka osoby dorosłe. Mogą obejmować cały obszar pleców, a ból może stać się niezwykle intensywny. Jednak to właśnie ból ulokowany w ich dolnej części wywołuje największy dyskomfort. Właśnie dlatego powinna wiedzieć, jak zmniejszyć ból dolnej części pleców. Szacunkowe dania sugerują, że około osiemdziesiąt procent dorosłych choć raz w życiu doświadczyło bólu ulokowanego w dolnej części pleców i szukało różnych sposobów, aby go zmniejszyć. Amerykańskie Stowarzyszenie Chiropraktyków twierdzi, że ból dolnej części pleców to jedna z głównych przyczyn niepełnosprawności na całym świecie. Statystyki zebrane przez tę organizację wskazują, że ponad połowa pracującej populacji Stanów Zjednoczonych uskarża się rok do roku na bóle pleców. Właśnie dlatego ludzie stale poszukują metod, w tym naturalnych remediów, które pozwala im pozbyć się dyskomfortu. Główne przyczyny bólu dolnej części pleców. Dolna część pleców często jest poddawana licznym napięciom, ponieważ dźwiga wagę całego górnego obszaru ciała. Waga górnej części ciała opiera się na kręgosłupie, złożonym z ułożonych na sobie kręgów i dysków. Kobieta z bólem pleców, jak zmniejszyć ból dolnej części pleców? Siedzący tryb życia odgrywa znaczącą rolę w rozwoju bólu dolnej części pleców. Dyski działają jak amortyzatory, które chronią kości kręgów przed zetknięciem się ze sobą. Jednak wraz z wiekiem zaczynają się zużywać i pojawiają się w nich uszkodzenia. Właśnie dlatego częściej dochodzi do urazów. Takie zużycie pojawia się z czasem, z powodu przepracowania lub braku ruchu. Wywołuje przejściowy ból lub sztywność, a w niektórych przypadkach zamienia się w chroniczny ból, który stale odbija się negatywnie na codziennym życiu i samopoczuciu dotkniętym nich osób. Dolna część pleców to obszar, w którym z czasem zachodzą największe zmiany. Dzieje się tak z kilku przyczyn. Dana osoba wykonuje aktywności, które wymagają włożenia w nie ogromnego wysiłku fizycznego, przyjmowania nieprawidłowej postawy ciała i wykonywania niewygodnych ruchów. Osoba, która dotyka ból pleców, siedzi przez długi czas bez ruchu. Przeczytaj również, maść z arniki i oleju kokosowego, sposób na ból pleców. Jak zmniejszyć ból dolnej części pleców w naturalny sposób. W każdym przypadku należy skonsultować się z lekarzem, który będzie w stanie zidentyfikować prawdziwa przyczynę bólu. Jednak mimo licznych technik i postępu technologicznego często trudno jest odnaleźć pierwotny problem, który wywołał ból pleców u danego pacjenta.
Mimo tego należy przejść przez ten proces, aby dobrać właściwą terapię. Na szczęście istnieje kilka naturalnych metod, które możesz wykorzystać, aby zmniejszyć ból dolnej części pleców. Dzięki temu nie będziesz musiała przerywać swoich codziennych aktywności. Poza tym powinnaś pamiętać, że aby otrzymać właściwą diagnozę musisz udać się do lekarza. Poniższe naturalne sposoby walki z bólem pomagają jedynie zmniejszyć objawy, ale niczego nie lecza. jeden. Zimno i ciepło. Bezpośrednie przykładanie zimnych i ciepłych okładów to dość skuteczna terapia naturalna, która sprawdza się w zmniejszaniu bólu pleców. Takie zmiany temperatur pomagają zmniejszyć stan zapalny, zwiększając przepływ krwi w obszarze dotkniętym urazem lub przeciążeniem z powodu pracy fizycznej. Przynoszą ulgę nawet gdy ból pojawia się z powodu napięcia wywoływanego przez pozostawanie w niewygodnej pozycji przez dłuższy czas. Możesz położyć torebki wypełnione zimna woda, wypełnione kawałkami lodu czy schłodzonym żelem terecznikiem bezpośrednio na miejscu, które cię boli. Dzięki temu zmniejszysz stan zapalny. Następnie wykorzystaj kompres z gorącej wody lub wejdź do wanny z ciepła woda, aby pobudzić skracenie. Ta metoda rozluźnia mięśnie i zmniejsza uczucie dyskomfortu. dwa. Czosnek może zmniejszyć ból dolnej części pleców. Kolejnym przydatnym naturalnym remedium na bóle pleców może okazać się czosnek. Wszystko dlatego, że zawiera allicynę, która posiada właściwości przeciwzapalne. Jedzenie go na surowo to najlepszy sposób na zmniejszenie bólu pleców. Czosnek w misce. Właściwości zdrowotne czosnku są powszechnie znane. Sprawdza się zwłaszcza jako środek przeciwzapalny i może zmniejszać ból dolnej części pleców. Poza tym możesz nakładać ten środek przeciwbólowy miejscowo. W tym celu musisz zrobić olejek na bazie czosnku. Składniki: dziesięć ząbków czosnku, cztery lyski stolowe oleju kokosowego. Przygotowanie. Podgrzej olej na patelni, a następnie dorzuć na nia ząbki czosnku. Podsmaż je na niedużym ogniu, póki nie osiągna złotego koloru. Następnie odcedź je i przechowuj olej w szklanym słoiczku. Możesz również wykonać maść na zimno. W tym celu dodaj czosnek do oleju i odstaw na pięć do dziesięciu dni. trzy. Aktywność fizyczna. Ćwiczenia to doskonała terapia naturalna, która zmniejsza ból mięśni i dolnej części pleców. Możesz zacząć stosować plan treningowy, w którym znajduje się codzienne ćwiczenia o niedużym natężeniu, takie jak lekkie rozciąganie, pływanie czy chodzenie. To świetny sposób na radzenie sobie ze sztywnością w tym obszarze ciała.